No już.
Nagrywaj, nagrywaj, nagrywaj dalej.
Nagrywam, nagrywam.
Nie nagrywaj.
Pal! Nagrywaj.
A ja jestem ziomek.
Się zamknij ty, obciągaro głupia.
O!
Kurczę, czuj się jak Żyd na rozstrzelaniu. Wystaw coś.
<laughs> Tej piłki nie widać tak. <laughs> Kręcimy pełnometrażowy film.
Dawid, jak wrażenia?
Super!
Olejka, weź! Żyjesz?
Nie.
<laughs> Grzegorz.
Nie ruszaj się, bo cię zabiję. Stój tam!
Bo cię na tym kablu za jądra powieszę, zobaczysz.
W niego ładuj! W niego!
Nie, minutę.
Szybko, szybko!
No szybko ty, Spielberg, bo mi się tu taśma kończy. Możesz.
Butem i pięścią go ładuj!
<laughs>
Co mi tak cieszysz, buraku? Powiedz to. Pokaż rany.
Rany postrzałowe. <laughs> No, portret robimy.
Dawaj szybko!
<laughs>
Pokaż pysk! Pokaż pysk!
Sorry? Armagedon.
Jeszcze się rusza!
No, tańcz mi tu. Tej piłki to prawie nie widać. Kino amerykańskie to się nazywa Spielberg. <laughs> No ty, Spielberg.
Oh yeah! Erika do tyłka.
Ja tu jestem.
Dobra, kończymy część pierwszą.
Nie!
Część pierwszą!